Witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play FIFA World. Zostały mi dwa mecze do końca sezonu i dwa punkty, aby utrzymać się w lidze, także ten wygrany mecz, bo na pewno będzie wygrany, nie może być inaczej, przesądzi o tym, czy po prostu zostanę, będę musiał rozegrać ostatni mój mecz, czy nie. Mam nadzieję, że ten będzie ostatnim meczem, także zobaczmy, co nam przyniesie, jakiego przeciwnika. Póki co nas szuka, ale widać już coś tam się muli, więc znalazło takie stroje. No dobra, ciul. Najwyżej się będziemy mylić. Co to za koleś? Więcej przegranych niż wygranych. Także może być dobrze. <laughs> Ale ma śmiesznego, kurde, Japońca. Blond włosego. W ogóle pierwszy raz widzę w życiu chyba blond włosego, kurde, Azjatę. Wszyscy mają, kurde, czarne włosy, bo to jakoś taka po prostu rasa jest. Ah. Tak samo na przykład jak, kurde, w Irlandii jest dużo rudogłowych, tak tam jest, praktycznie wszyscy są czarnogłowi. Okej, także wszystko powoli się zaczyna. Zobaczmy, co nam mecz z kolesiem przyniesie.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz, który razem ze mną będzie komentował dzisiejsze spotkanie.
I póki co nam przynosi to, że są straszne lagi.
Mam nadzieję, że będzie to ciekawe widowisko.
No, a ciekawe z czego, z czyjej winy, z mojej czy z jego. Zrobiłem lekkie zmiany, żeby tam moi sobie odpoczęli, moi kochany Lindro i Osvaldo i w ogóle ten Alan, przepraszam.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sun Kwan Cho.
O fuck, trochę mu pozwoliłem brzydko wyjść.
Stuprocentowa okazja! Jest szansa, nie ma bramki.
No ale na szczęście spudłował.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Kurde, ale typek ma strzała, nie wiem czemu ma tak dużo przegranych. W zasadzie ja też mam dużo, ale...
No, błąd, strata.
Spaleny! No dokładnie. O, także DD. Wydałem na ciebie brązowy kontrakt, więc musisz kontrakt, kontra...
Massimo Ambrosini.
Jezus!
Czy to wykorzysta?
Tranquecita!
No, będzie gol?
Wybij!
Strata piłki.
Yes! Fantastyczna obrona. I teraz się trzeba zemścić, bo koleś za bardzo się pewnie czuje z tego co widzę. Zbyt pewnie.
A teraz przy piłce Robinho.
Robinho zrobi im siekę z mózgów.
No, już blisko pole karne.
Musisz im zrobić siekę. Jaki piękny wzwód. Kurde, no i oczywiście gra się ścięła, no i nie zdążyłem. A wręcz dziwne, bo powinienem zdążyć.
Przyjął i odgrywa z powrotem. Przechwycili przeciwnicy.
Dobra, byle wybić. Dowakin! I nie zdążę dobiec. Kurde, koleś dziwnie gra, niby dobry. A czasem takie kiksy dziwne odpali. No, zobaczymy, dobra.
Dobrze, teraz wyłuskali piłkę rywalowi. A teraz przy piłce Robinho.
Najgorsze jest to, że nie mogę przejść jego obrony. Fernandinho.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
No kurdy. Kurdy bol. Muszę chyba zmienić nastawienie, żeby ofensywnie grali.
No i strata piłki.
Bo kurde, nikt mi się to nie wysuwa i nie ma co zbytnio robić.
No i co?
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Nie się gierka i dupa, nie mogę wyczuć.
Everton Ribeiro.
Fuck.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Przypadkiem strzał był. No gdzie tam? Tam.
Doskonale. Czy to wykorzysta?
Bernaś!
Zdecydował się na strzał.
Ju!
Aj, bez słupek.
Gol! Piękny gol Fernandinho, mój ty kurde byku! Jest, Czornuch strzelił. Bardzo dobrze, 30 minuta, ale tak dużo minęło? O cholera. Mam nadzieję, że utrzymam przynajmniej ten wynik do końca meczu, żebym nie musiał grać tego ostatniego meczu i znalazł się z powrotem, mieć szansę wygrać tą szóstą ligę.
Banucci.
Dobra. O fuck, czemu tego nie przyjąłeś?
Stracili piłkę.
<laughs> Dupa. O fuck, nie tam.
Przeciwnicy przejęli.
Dupcia, blada.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Blać, cholera. Nie strzelaj.
Czy to wykorzysta?
Teraz nie wyjdę bramkarzem, bo wiem, że ty lubisz. Dobra, ale nie wiem czemu raz wcisnąłem W, żeby wyszedł.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
To on powinien zrobić taką, pogrozić mu, że a wyjdę, aha, nie wyjdę. A nie kurde, wychodzić potem cały czas. O, Fernandinho, trochę cię źle puściłem tutaj.
Piłka trafia do przeciwników.
No ale dobra, nie ma tego złego.
Robinho. Stracili, ale odzyskali piłkę.
Fuck. No i dzięki. Dzięki Spajki. No kurde, nie wiem co z moją obroną jest. A, bo mam kurde jednego nie obrońcę, tylko jakiegoś kurde gówno ofensywnego gównotora. Fuck, no koleś, ogarnij paździerz, no.
Akcja zatrzymana.
To takie dziurawce to są, że to jest...
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Dobra, jest. Widział już, że nic tu nie zrobi. Dobra.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Pierwszy mecz, pierwsza połowa. Na moją korzyść. Zobaczmy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że coś zdziałam. A, pogoda, kurde, jak pod psem. Jak to mówią Brytole, it's raining cat and dogs. Czyli leje jak z cebra u nas. Na polskie. O, i oczekiwanie na wznowienie meczu przez przeciwnika i... A, dobra. Typek robił zmiany, myślałem, że się mści.
Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku.
Mści za to, że przegrywa jednym golem.
W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza.
I po prostu nie pomija tych, co może pomijać i czeka 30 sekund, czeka, sam się męczy, ale a kurde.
Massimo Ambrosini. Złe podanie i strata w środku pola.
Wróg też się męczy. Taka dziwna mentalność.
Nieudana akcja.
No cholera, no ty kurde.
Blisko już do bramki.
Rafael. Kurde, Rafael, ale że się zmęczył. Chociaż patrzyłem, to miałeś ładniej kondycji wcześniej.
Czy to wykorzysta? Znakomicie ze skrzydła.
A po co to przyjąłeś?
Piłka poza boiskiem, rzut rożny.
Mudzynie głupi. Nie, no nie, nikt nie wie, po co on to przejął. A czemu tamtego? Te zmiany w FIFA czasem są... O, D, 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 D.
Danilo Diaz.
Przy piłce Robinho.
Robinho? O, myślę, że Danilo Diaz. Okej, auto dla mnie. Więc zobaczymy, co nam... No, gówno co zrobię z tego, co widzę.
A udało mu się odebrać piłkę.
O fuck, no i znowu tu typek zrobi. A ten Everton Ribeiro, dokładnie. To przez niego mam takie kurde dziury.
Takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Bo on jest środkowy pomocnik ofensywny chyba. I on ma zaprogramowane w swoim algorytmie, że się wysuwa do przodu.
No i udało się odzyskać piłkę. No, może być groźnie. Czy to wykorzysta?
Fuck! Nine!
Uderzenie?
Dobra!
Wyczuł go bezbłędnie, nie dał się oszukać.
It's good! Ja!
Wspaniała obrona tutaj, widać było jego doświadczenie.
Danilo Diaz! No kurde, no i nie wiem czemu, ale Everton, kurde, nie wysuwa się tak ciulu.
Czy to wykorzysta? Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki, tak?
Dobra, jest. I co jest?
To był ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny.
Jaki karny? Pojebało cię. Ja muszę zobaczyć.
Rzut karny i sędzia sięga po kartkę.
Ale szczęśliwie tym razem był pobłażliwy i to jest tylko żółta kartka.
No i nawet nie zobaczyłem czemu. Dobra, typek zacznij, gdzie będzie strzelał. A jak zwykle środek obstawiam. Dobra, jest.
Jak on tego nie trafia?
Nie wykorzystać karnego, coś niesamowitego.
No ja się cieszę, Daroś, czy tam Włodek.
Massimo Ambrosini.
Czemu miałbym się smutać, że nie wykorzystał karnego?
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
No sędzia, ty ciulu!
Wspaniałe podanie, ale szansa! Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Wybija, ale piłka wciąż w polu.
No gdzie tam podajesz, ty?
Chyba powinien przerzucić na lewą stronę.
Baranie. Dobra. Use your pace, Danilo. Danilo nie użył pace'a. Ale za to jest out mój. Także jest... No i kurde, Bernaś.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Smutny jestem z tego powodu.
No i mamy stratę piłki.
No idzie tam, wiedziałem, że coś spieprzę.
Odzyskali piłkę w środku pola.
No i się tniesz, ty downie. No mudzynie.
Anderson.
No kurde, czemu on tą piłki wcześniej nie podał z pierwszej, zanim miał okazję, wolne pole.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Lucas Leiva.
Danilo Diaz. No dupa, no kurde, on ma tych obrońców, nie wiem, z marmuru, kurde, że nie mogę ich przejść.
Tracą piłkę.
Ja pierdolę! Dede! Czemu ty się tak dajesz przejść łatwo?
Czy to wykorzysta? Strzela! Ależ był blisko, pięknie popędził na bramkę rywali, zabrakło precyzji.
Powinien zachować koncentrację i spokój do końca.
No kakao, koncentrao, kurde.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Lucas Leiva.
Lucas Leiva, ale no tu taką ma obronę, nie wiem, ej. O co mu chodzi, że ma taką obronę dobrą.
Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Nie dał się minąć i przerwał ten groźny atak.
Ah, fuck.
Przy piłce Robinho.
Trochę za bardzo.
Kapitalna wrzutka! Dobrze teraz ustalił piłkę rywalowi.
No fuck. Almosto. Jezu, teraz Bernaś musi przykurwić.
Będzie strzelał?
Laczka. O kurwa i Danilo się wpierdolił. No dzięki, Danilo. Byś się odsunął wcześniej. Ale 90 minuta. Jeszcze jak mi nie strzeli, to mamy szansę.
Nieudana akcja.
Daleki strzał, ale coś nie pyknął.
Piłkarz nadal leży na murawie. To wygląda na naciągnięcie mięśni.
Jest! Dzięki! Dzięki, dzięki, dzięki! Także widzimy się z powrotem w szóstej lidze w kolejnym odcinku.
W tym meczu oglądaliśmy tylko jedną bramkę, ale dającą zwycięstwo.
Także jestem zadowolony. Jak widać, miałem mniejsze posiadanie piłki, ale to nieważne. Ważne, że jestem.
Zwycięski zespół doskonale bronił dostępu do własnej bramki i zachował czyste konto.
Powiedzcie, że jestem dalej.
Ułożyli to wszystko tak, jak planowali i stąd ta radość.
O nie, FIFA. FIFA gówno. No proszę, FIFA, nie rób mi tego.
To wszystko na dziś. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz.
I to jest właśnie piękno FIFA.
Dziękujemy.
To jest właśnie piękno FIFA, jak widzicie, moi mili. Wygrany mecz musi zakończyć się porażką. Dlaczego? Dlatego, że teraz głupie menu nie chce się wczytać. I jestem zmuszony wcisnąć Alt Control, nie Alt Control, tylko Alt F4, także nie instalujcie tego jebanego gówna, bo nie warto tracić na to nerwów. Nie dość, że cały mecz miałem spinę, żeby to wygrać, to oczywiście FIFA stwierdziła, że nie, trzeba, kurde. Trzeba mu pokazać, że niepotrzebnie się spinał. Gówno, gówno, jeszcze raz gówno. Dobra, ale mimo to mecz był wygrany, wy to widzieliście. Cieszy mnie to bardzo, także dzięki za oglądanie, dajcie łapkę w górę i bluzgajcie FIFA World i EA, żeby coś z tym zrobiła, bo to jest nie do wytrzymania. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzała.